Dzień dobry, witam Państwa na sesji otwarcia ofert w dniu 25 marca 2021 roku na zamówienie pod nazwą Modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych we wsi Konary, gmina Gwarka. Skład komisji: Beata Romanowska, przewodnicząca, pani Sylwia Jałocha, sekretarz, pan Jacek Nazorek, członek. Również członkiem jest pani Anna Miodek, nieobecna w chwili obecnej. Postępowanie prowadzone jest w trybie przetargu nieograniczonego. Ogłoszenie o zamówieniu zostało opublikowane w Biuletynie Zamówień Publicznych w dniu 30 grudnia 2020 roku. Zostało również zamieszczone w internecie i na tablicy ogłoszeń. W dniu dzisiejszym, czyli 25.03.2021 o godzinie 12:30 następuje otwarcie ofert. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zamówienia, to 130 tysięcy złotych brutto. W odpowiedzi na przetarg wpłynęły 4 oferty. Stan ofert są zabezpieczone, zamknięte. Tak jak widać, przystępujemy do otwarcia ofert. Oferta numer 1. Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjno-Drogowych w Grójcu Spółka z o.o. 05604 Jasieniec, ulica Asfaltowa 2. Wykonawca oferuje realizację zamówienia za kwotę łącznie z podatkiem VAT 358 762 zł i 35 groszy. Na wykonane zadanie objęte zamówieniem udziela 60 miesięcy gwarancji i rękojmi. Oferta numer 2. Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów Spółka z o.o. 05 300 Mińsk Mazowiecki, ulica Kolejowa 28. Wykonawca oferuje realizację zamówienia za cenę brutto łącznie z podatkiem VAT 279 172 zł i 5 groszy. Wykonawca udziela 60 miesięcy gwarancji i rękojmi na wykonane zadanie.
Oferta numer 3. FHU Bruk-Bud Piotr Skoczek, Pogorzel, ulica Świerkowa 31, 05 430 Celestynów. Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku Spółka z o.o. Pogorzel, ulica Świerkowa 31, 05 430 Celestynów. Z konsorcjum firm. Liderem konsorcjum jest FHU Bruk-Bud Piotr Skoczek. Wykonawca oferuje realizację zamówienia za kwotę brutto łącznie z podatkiem VAT 390 936 zł i 89 groszy. Udziela 60 miesięcy gwarancji i rękojmi na wykonane zadania. Oferta numer 4. Firma wielobranżowa DSO Stanisław Sowiński, Dębnowola 71 05 660 Warka. Wykonawca oferuje realizację zamówienia za cenę brutto łącznie z podatkiem VAT 273 983 zł i 54 grosze. Udziela 60 miesięcy gwarancji rękojmi na wykonane zadania. Dziękujemy bardzo.